Cześć, z tej strony Fit Kobietka. Jeżeli nie jesteś zadowolona ze swoich ud, chcesz je wysmuklić, chcesz, żeby bardzo ładnie wyglądały, to koniecznie obejrzyj to nagranie. Zacznijmy od tego, czemu Twoje uda Ci się nie podobają. Jeżeli są zbyt masywne, bo powiedzmy grałaś długie lata w piłkę, tak jak kiedyś ja to robiłam, albo właśnie dużo jeździłaś na rowerze i czujesz, że są one zbyt obfite, zbyt masywne, jest zbyt dużo tkanki mięśniowej, to możesz zrobić kilka rzeczy. Pierwszą taką rzeczą oczywiście jest zmniejszenie objętości treningowej, czyli jeżeli robisz dużo przysiadów, dużo ćwiczeń, które angażują mocno uda, to pamiętaj o tym, żeby zmniejszyć tą objętość. Drugą rzeczą jest odpowiednia dieta. Tak, odżywianie, jak już wszędzie wiadomo, jest bardzo ważne. Jest to 70% sukcesu, tak więc postaraj się o to, żeby dopasować Twoją dietę do tego celu, który teraz masz. Kolejną rzeczą jest cardio. Jeżeli chcesz właśnie zrzucić tą masę mięśniową, chcesz, żeby Twoje uda były nieco mniejsze, to możesz spróbować zrobić cardio na czczo. Wtedy Twój organizm zamiast brać energię z tkanki tłuszczowej, sięgnie po energię z Twoich mięśni, a dzięki temu troszkę spali masę mięśniową. Dodatkowo możesz włączyć specjalny trening, który będzie angażował Twoją wewnętrzną stronę ud, a dzięki temu Twoje uda będą wyglądały na mniejsze, na szczuplejsze. Drugim takim problemem, z którym często spotykam się u moich podopiecznych, są uda, w których gromadzi się bardzo dużo tkanki tłuszczowej. Dla kobiet jest to bardzo duży problem. Sama się z tym zmagałam, bardzo ciężko było mi zrzucić tkankę tłuszczową tutaj z wewnętrznej strony ud, więc teraz powiem Ci, jak możesz sprawdzić, czy to jest właśnie Twój problem. Pierwszą taką rzeczą jest po prostu potrząśnięcie udem. Jeżeli zobaczysz, że Twoje udo jest galaretowate, nie trzyma się, jest takie lejące się, siadasz i nagle, kurczę, zamiast uda masz placek, to to oznacza, że Twoje udo jest zbyt zatłuszczone. Jak pozbyć się takiej tkanki tłuszczowej z tego niewygodnego miejsca? Pierwszą taką rzeczą jest oczywiście zadbanie o dietę, czyli tutaj zbilansowana dieta, ujemny deficyt, ujemny bilans kaloryczny jest jak najbardziej wskazany. Dodatkowo polecam wrzucić interwały, czyli taki trening spalający. No i kolejnym takim punktem jest trening ud, czyli tutaj trening wewnętrznej strony ud, dzięki temu Twoje uda będą wyglądały smuklej. Ten trening pokażę Ci na końcu tego nagrania. Tak więc są dwie takie możliwości: zbyt masywne uda, zbyt zatłuszczone uda. Jeżeli zmagasz się z jednym z tych problemów, to myślę, że ten trening, który Ci zaraz przedstawię, jak najbardziej wpłynie na poprawę Twoich ud. Będziesz z nich zadowolona, będą smuklejsze, będą po prostu ładniejsze. Przechodzimy do ćwiczeń. Pierwszym takim ćwiczeniem jest plie jumps. Tutaj możemy sobie założyć ciężar na kark. Ja na przykład mam tutaj sztangę. Ty możesz sobie założyć worek, możesz założyć plecak, to już zależy od Ciebie, a możesz to zrobić bez żadnego obciążenia. Stajemy w szerokim rozkroku, palce skierowane są naprzód.
Lekko na zewnątrz i wspinamy się na palce. Schodzimy w dół, robimy lekki wyskok na palce. Drugim takim ćwiczeniem jest ściskanie piłki. Ja akurat tutaj mam piłkę, ale Ty możesz też użyć poduszki. Kładziemy się na plecach, nogi lekko rozstawione, pomiędzy kolana wkładamy piłkę bądź poduszkę, unosimy miednicę w górę i mocno kolanami ściskamy piłkę. Schodzimy w dół, odpoczynek. Ćwiczenie numer 3, boczne unoszenie nogi. Kładziemy się na jednym boku, jedna noga jest wyprostowana, druga zgięta w stawie kolanowym, stopa jest na ziemi, nie odrywamy stopy, głowa w oparciu i unosimy wyprostowaną nogę. Ćwiczenie numer 4, boczne wykroki. Możesz do tego zabrać obciążenie, ja na przykład mam sztangę, Ty możesz zabrać na przykład hantle, możesz zabrać kettlebell, bądź możesz zrobić bez żadnego obciążenia. Nogi złączone i robimy wykrok w bok. Masz czuć lekkie naciągnięcie, masz czuć palenie w wewnętrznej stronie uda. Druga strona, wracamy do pozycji startowej. Polecam robić takie 4 ćwiczenia od 5 do 8 serii po 10 powtórzeń. Powinnaś czuć mocne palenie, powinnaś czuć, że Twoje uda naprawdę mocno pracowały. Jeżeli nie jesteś pewna techniki wykonywania tych ćwiczeń, to postaraj się o pierwszy trening z trenerem, bądź napisz do mnie, sprawdzę, czy dobrze wykonujesz to ćwiczenie. Mam nadzieję, że te kilka porad i te kilka ćwiczeń wpłynie na poprawę Twojej sylwetki i będziesz zadowolona ze swoich smukłych ud. Pozdrawiam, Marta.